Hejka, z tej strony Elsa i witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pomożemy zajazdowi i naprawimy jorwickie wakacje turystów. A żeby pomóc zajazdowi, musimy jeszcze do nich dojechać. Konik ma trzynasty level, teraz trenuje właśnie Silvero i słyszałam, że słuchajcie, są jakieś wyścigi, więc potrenujemy trochę konia. Leci koń, leci, leci samolocik, leci. O, tutaj mogę jeszcze wjechać. Tutaj coś będzie. Ej, koniu, koniu, o, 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 dobra. E, tutaj nic nie ma, ale, ale fajnie, lubię tak sobie popatrzeć za kamarki jakieś różne. Mm, jaka dobra herbatka. Dzisiaj dla odmiany postanowiłam zamiast kawy zrobić sobie herbatkę i to był dobry wybór. Zajazd jest już tam, zaraz będziemy na miejscu. Jesteśmy, słuchajcie, mam tutaj parę osób. Witam tutaj Delfinę z mojego klubika. Hejo, witam, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Witaj, Elsa. Zajazd pod Wilkiem obecnie gości przybyszów z zagranicy. Chciałabym powiedzieć, że wszystko idzie dobrze, ale wygląda na to, że coś ich niepokoi i nie chcą mi powiedzieć, o co chodzi. Możesz z nimi porozmawiać? Jako karczmarka chcę zapewnić im jak najlepszy pobyt, ale nie chcą mi powiedzieć, co jest nie tak. Może nie chcą być niegrzeczni. Pozwól, że opowiem ci o turystach, których gościmy. Potem możesz ich zapytać, co im dokucza. Członkowie rodziny, która tu gości, od jakiegoś czasu się sprzeczają. Niewiele udało mi się usłyszeć, ale wygląda na to, że nie mogą się zdecydować, co zrobić z wolnym czasem. Czyli mamy z nimi porozmawiać. Dobrze, zobaczymy, co usłyszymy. Witaj, skarbie, w czym ci mogę pomóc? Przepraszam, skarbie, za głośno gadamy? Tak właściwie to jesteś może stąd? Przydałaby nam się pomoc. Podróżowaliśmy po Jorviku, sprawdzając różne stajnie, żeby zdecydować, do której wysłać nasze córki kolejnego lata. W nasz pobyt wliczyliśmy kilka dodatkowych dni, na wypadek, gdyby zdarzyło się coś nieoczekiwanego. Więc zostało nam parę wieczorów bez planów. Możesz polecić jakieś relaksujące aktywności? Wolelibyśmy już więcej nie jeździć. Przecież na Jorviku najlepiej jeździć konno. Ale ty ślicznie wyglądasz, ale fajny ubiór. Pytanko, są takie okulary gdzieś do kupienia? Bo ja bym chętnie je kupiła. No przecież, ale ona też jest śliczna, o ja. Ja już czekam na odnowę naszej postaci. Czekam i doczekać się nie mogę. Wasza matka jest zmęczona jeżdżeniem do stajni. Proszę, uszanujcie to. Powinniśmy znaleźć sobie inne zajęcie. Ale tato! Orety znowu się zdenerwowały.
Muszę spróbować się uspokoić, ale daj nam znać, jeśli wymyślisz, co moglibyśmy robić w okolicy. Zanim odjedziesz, tamten człowiek chyba chce z tobą porozmawiać. O, ty chcesz porozmawiać ze mną, a gdzie, czemu ty mi uciekasz? Wszystko słyszałem, Elsa. Koniec końców nie są zbyt dyskretni. Ruszmy głową i rozwiążmy tą sytuację. Nasi klienci szukają zajęcia w okolicy. Tak samo na pewno będzie z gośćmi przybywającymi na konferencję, którzy mają kilka godzin dla siebie. Jakie aktywności na wolnym powietrzu możemy zasugerować? Czas ruszyć głową, byleby się nie przegrzała. Jak on by wyszedł do tych turystów, to ja nie wiem. Aha, jestem gotów. Teraz pomysły mogą swobodnie płynąć do mojej głowy. Wiele hoteli i zajazdów ma stanowisko z broszurami, w których można znaleźć różne wydarzenia i aktywności. My też możemy coś takiego zrobić. Na wzgórzu jest miejsce na grilla. Zrób kilka zdjęć, a ja zacznę pisać. Muszę dodać opis drogi prowadzącej do celu, informacje o tym, gdzie sprzedajemy jedzenie i koszyki piknikowe. Dlaczego tu jeszcze jesteś? Jedź zrobić zdjęcie telefonem. Twój telefon nie ma dobrego aparatu. Co to za antyczna cegła? Nokia. <laughs> Myślałem, że wszystkim dzieciakom zależy, żeby mieć najnowszy model i markę. Dobrze, możesz pożyczyć mój aparat, ale oddaj go, gdy skończysz. Ale wy się tu fajnie ustawiły! Patrzcie, jakie piękne komplety mają dziewczyny. O, ten mi się bardzo podoba. Bardzo ładny, śliczny. Zrobiony, pokaż no te zdjęcia. Tak dobrze wyszły, ale jedno miejsce to za mało. Ludzie lubią mieć wybór. Podobno tubylcy często znają wszystkie najlepsze miejsca. Zapytasz panią Pike, czy wie, gdzie są jakieś dobre tereny piknikowe w Zielonej Dolinie? Poza tym droga była nieprzejezdna przez jakiś czas, więc wypatruj wszystkiego, co mogłoby utrudnić turystom przemieszczanie się po Zielonej Dolinie. Zwróć też uwagę na to, co mogłoby pomóc. Jednym z naszych gości jest botaniczka przeszukająca najbliższe tereny w ramach swoich badań. Szuka również miejsca do zorganizowania konferencji. Eda to cieszy, bo być może przyjedzie do nas jeszcze więcej gości. Wiedziałam, jak ta botaniczka mruczy i mamrocze coś pod nosem, szczególnie w bufecie. Martwię się, że coś jest nie tak z jedzeniem, które podajemy. Możesz ją zapytać, co się stało? Gdy ja próbuję, mówi, że wszystko jest dobrze, więc wydaje mi się, że nie chce powiedzieć przez grzeczność. Okej, dobra, pogadamy sobie. Słuchaj, botaniczka, co tam się dzieje? Hmm? O, cześć! Wyglądam na zmartwioną i zastanawiasz się, czy ma to związek z zajazdem? Cóż, po części. Matka natura jest wspaniała. Pobliski las Zielonej Doliny jest na to dowodem.
Ale zasoby natury się wyczerpią, jeśli będziemy je wykorzystywać bez opamiętania. Przybyłam tu badać lokalną florę. Niektóre dzikie rośliny spotyka się coraz rzadziej. G E D pogorszyło sytuację, ale nie tylko oni są winni. Tak się składa, że rozważam kilka pomysłów. W menu zajazdu pod Wilkiem znajduje się pewna roślina. Jorwicki dziki tymianek. W dziczy roślina ta powoli już zanika, ale łatwo ją uprawiać, jeśli wie się jak. Nasiona tej rośliny powinny zacząć już dojrzewać, więc mam zamiar zebrać trochę i udać się do zajazdu, jednocześnie przekazując moje opinie na temat tego, jak mogą dbać o równowagę ekologiczną. Chcesz pomóc? To bardzo miłe z twojej strony. Dzięki! Skoro masz konia i poruszasz się znacznie szybciej ode mnie, może zbierzesz dla mnie trochę nasion? Weź tę listę, żeby wiedzieć, czego szukać. Słyszałam, że odpowiednie rośliny rosną w pobliskim lesie. Dobra, słuchajcie, lecimy, a ja tutaj was serdecznie witam wszystkich. Jaka dobra herbatka. Zielona Dolina ma wiele wyjątkowych cech, mnóstwo wiewiórek, grzybów i kwiatów w sam raz dla turystów. Witaj, co mogę dla ciebie zrobić? Ed poprosił cię o rozmowę ze mną na temat tego obszaru? Cóż, mamy miejsce na grilla i ładny teren obok naszego domu, na którym można zorganizować piknik. Na pewno nie mielibyśmy nic przeciwko większemu ruchowi i towarzystwu, szczególnie jeśli goście byliby zainteresowani łowieniem ryb. W lesie jest też miejsce z przepięknym widokiem, jeśli potrzebują trochę prywatności. Pozwól, że pokażę ci te miejsca na mapie. Tobie i gościom będzie łatwiej tam dotrzeć. Niestety na mapie nie widać mniejszych dróżek, ale może je narysujesz albo zrobisz zdjęcia, żeby pomóc turystom znaleźć drogę. Uważaj na siebie.
Muszę się upewnić, że masz nasiona właściwej rośliny. Tak, zgadza się, jorwicki dziki tymianek. Dziękuję za pomoc. Powinnam być już gotowa, żeby porozmawiać z właścicielem zajazdu. Ech, powinnam. To w tym wypadku kluczowe słowo. Gość wydaje się trochę ekscentryczny i emocjonalny. Nie wiem, jak najlepiej do niego podejść. Znasz go? W takim razie, czy mogłabym poprosić cię o kolejną przysługę? Porozmawiasz z nim i sprawdzisz, czy byłby otwarty na pomysł zmiany swojego zajazdu na bardziej ekologiczny? Witaj z powrotem! Udało ci się znaleźć więcej malowniczych terenów piknikowych? Udało ci się zrobić jakieś ładne zdjęcia tych terenów? Ładnie, bardzo ładnie. Te piękne zdjęcia na pewno zachęcą zmęczonych wędrowców marzących o spokojnym pikniku lub grillu. Przepraszam, czy te tereny są publicznie dostępne? Ależ oczywiście! A każde z nich kusi czym innym. Które byście polecili? Hmm, które, które? Oj, tak. To rzeczywiście brzmi cudownie. Bardzo dziękuję za podpowiedź. Cieszę się, że wszystko dobrze się skończyło. Dzięki mojemu zmysłowi biznesowemu oraz twojej chęci pomocy dopięliśmy swego i zapewniliśmy gościom rozrywkę. Skoro mają już cel podróży, to teraz potrzebują tylko jedzenia, żeby cieszyć się wycieczką. Odbierz koszyk piknikowy ze stanowiska za zajazdem na wzgórzu, ale nie tym razem z miejscem na grilla i wręcz go rodzinie. Ja dokończę broszurę, żeby znaleźli drogę.
Och, koszyk piknikowy, dziękuję, to wspaniały prezent. Wielkie dzięki, skarbie, za pomoc w znalezieniu nam zajęcia. Ed mówił, że poprosił cię o zrobienie zdjęć i opisanie pobliskich terenów, na których goście mogą urządzić piknik. Widziałam też, że rodzice z kłócącej się rodziny wyglądali na bardzo zadowolonych, niosąc do samochodu duży kosz piknikowy. Mam nadzieję, że się pogodzili i będą mieli udany wieczór. Dostaliśmy kiełbaskę! Możemy ją upiec potem. Elsa! Mam kolejny świetny pomysł na biznes. Mam świetny pomysł na aktywność dla turystów, która z pewnością zadowoli wielu gości zajazdu pod Wilkiem. Tak, łącząc konie z ekoturystyką, zajazd powinien odpowiadać zainteresowaniom osób odwiedzających Jorvik. Zawarłem umowę z ludźmi na farmie Złota Ostroga i poprosiłem ich o przygotowanie małego wyścigu dla początkujących jeźdźców. Niestety część sprzętu została dostarczona tutaj zamiast do organizatora. Chcesz porozmawiać o rozwoju zajazdu? Cóż, muszę dokończyć obecne sprawy, zanim zacznę myśleć o kolejnych. Co ty na to, żeby w międzyczasie dostarczyć sprzęt i wypróbować tor wyścigu? Jak najbardziej! Co mam zrobić? Ej, tu nie ma wyścigu! A, dobra. Dzięki za dostawę. Mogę ci jeszcze w czymś pomóc? Jesteś z zajazdu pod Wilkiem i chcesz przetestować trasę wyścigu? Świetnie! Trudno tak z niczego zrobić coś twórczego, więc porada kogoś doświadczonego na pewno się przyda. Pan Field przyszedł do mnie po zawarciu porozumienia z Angusem i Idun z farmy Złota Ostroga. Nie znam szczegółów, ale mamy nadzieję przyciągnąć do zajazdu trochę gości. Zarządzam torami wyścigowymi na farmie Złota Ostroga i dobrze znam teren Zielonej Doliny, więc zostałam poproszona o przygotowanie nowej trasy dla zajazdu pod Wilkiem. Ale dość gadania! Wyglądasz na kogoś, kto bez problemu ukończy tę trasę, więc będę ci mierzyć czas, żeby podnieść poprzeczkę. Czemu tam było pięćdziesiąt punktów na konia? Czemu tak mało? Słuchajcie, kochani, zbieramy podkowy, zbieramy siodła i ruszamy.
Dobra robota, nie żeby były jakieś wątpliwości, że ci się uda. Muszę jeszcze trochę rozbudować tor wyścigowy i zmienić przeszkody na coś bardziej pasującego do scenerii. Łatwiej przenieść kilka słupków niż całe kłody, wiesz. Później przydałaby mi się jeszcze twoja pomoc, jeśli będziesz mieć czas. A na razie wielkie dzięki. Wyśmienicie jesteś w jednym kawałku. Porozmawiajmy teraz o tym, jak zachęcić więcej gości do zawitania w zajeździe. Jedna z osób przebywających w zajeździe ma sugestię na poprawę mojego biznesu od strony ekologicznej? Nie mogę nic obiecać, ale porozmawiać możemy. Przyślij ją tu. O, cześć Elsa, wyglądam na załamaną. Ed powiedział mi, że całą żywność dostaje od dostawców. To logiczne, w końcu kucharze sami nie chodzą po dziczy w poszukiwaniu składników. Tak mi głupio. Przepraszam, że zmarnowałam twój czas na zbieranie nasion. Jak już mi się wydaje, że rozwiązałam jakiś problem, to świata poza tym nie widzę. Nic straconego, teraz już wiem, co grozi tej roślinie i ograniczę kupno. To, że raz się nie udało, nie znaczy, że cały pomysł był błędny. Czemu by nie przekazać tych nasion i informacji pani Pike? O, dobry pomysł, Elsa! Dostarczysz te nasiona? Tak po prawdzie, to trochę mi głupio. I powinnam zastanowić się, zanim pognam na złamanie karku, żeby rozwiązać kolejny problem. Psst! Porozmawiajmy, zanim odjedziesz. Zanim odjedziesz, mam coś do powiedzenia. Szczerze mówiąc, nie do końca wiem, co pani Pike może zrobić w temacie zagrożonych roślin. Możemy tylko uświadomić jej sytuację. Jak pewnie wiesz, ona jest rybaczką, nie farmerką. To chyba przesada zakładać, że będzie uprawiać tę roślinę w ramach swojej działalności. Ach, ale przesadą jest też zakładać, że tego nie zrobi. Koniec końców, gdybym trzymał się tego, co ludzie myślą, nie stałbym się tak wyśmienitym biznesmenem i przedsiębiorcą. Na przykład ty. Ech, nieważne. Nie powinienem marnować więcej czasu na czcze gadanie, gdy muszę wciąż myśleć o tym, jak rozwijać swój biznes. Tam jest jakaś dziewczyna, ta, która tak macha. Od dłuższej chwili na nas patrzy.
Podejrzewam, że ma ci coś do powiedzenia. Ja chcę wyścig z więcej punktami. Witaj ponownie, masz czas, żeby przetestować nową wersję toru wyścigowego? Naprawdę będzie super, jeśli przetestujesz mój poprawiony tor. Masz coś do zrobienia na drugim końcu Zielonej Doliny? Bez obaw! Nie musisz ukończyć całego wyścigu, jeśli nie masz czasu. Największe zmiany są na początku, więc po prostu sprawdź odcinki, które masz po drodze, a drugą połowę możesz zrobić w drodze powrotnej. Tam jest dwadzieścia pięć punktów. Ja poproszę o więcej, przynajmniej sto. Dobra, jedziemy. Dostawa? O rety, nie miałam pojęcia, że jorwicki dziki tymianek to zagrożony gatunek. Było go wszędzie pełno, nawet jak byłam dzieckiem. Często używamy go do przyprawiania zup i grillowanych ryb. Byłoby szkoda nie móc jeść tych potraw w przyszłości, więc oczywiście, że zwrócimy na to uwagę. Dziękuję za te informacje, ale co to za nasiona? Tak miło widzieć troskę o środowisko ze strony zajazdu pod Wilkiem. Jesteśmy dumni z tego, co robimy i musimy dbać o środowisko, które tyle nam daje. Ale te nasiona mi się nie przydadzą. Nie mam ani doniczek, ani umiejętności dbania o rośliny. To cud, że nasze róże są zarówno wytrzymałe, jak i zdrowe. Hmm, może najlepiej zwrócić się matce naturze, rozrzucając je po lesie. Jedna z osób przebywających w zajeździe chciała, żebym je przyjęła. Przepraszam, ale naprawdę nie wiem, co z nimi zrobić. Pewnie nie chcesz jej zasmucić, mówiąc jej prawdę o tym, co tu zaszło. Cóż, czasem niewinne kłamstewko może być najlepszym wyjściem. Sama musisz decydować. Zanim wyruszysz, zastanów się, co chcesz zrobić. Ja powiem prawdę. Wiesz już, co zrobisz? Co do rozrzucenia nasion, może pojedziesz po lesie z otwartą torbą i pozwolisz, by wypadały podczas skoku w drodze powrotnej do zajazdu. Okej, jedziemy w takim razie.
O, hej, jesteś z powrotem. Jak poszło? No, nie każ mi czekać. Powiedz prawdę. Och, przykro mi, że pomysł ze śladami wypalił. Ale przynajmniej pani Pajek teraz wie, że w dziczy tej roślinie grozi wyginięcie. Cóż, dziękuję za informację. Teraz nie będę się czuła winna z powodu menu w kawiarni. W końcu mogę się odprężyć. Pamiętaj, małymi zwycięstwami też trzeba się cieszyć. Dobry z nas zespół, co nie? Dzięki za wysłuchanie. Chyba jedyne, co mi zostało, to to, po co tu przybyłam. Relaks i wypoczynek. Teraz z tą panią będę rozmawiała? Wygląda na to, że ponury nastrój botaniczki już minął. Dziękuję. Och, zanim zapomnę, Ed kazał przekazać, że tor wyścigowy przygotowany przez zajazd będzie dla ciebie dostępny, gdy tylko zostanie ukończony. Parafrazuję, ale jego słowa brzmiały jak podziękowanie. Dziękuję bardzo za wysłuchanie i pomoc wszystkim z ich problemami. <gasps> Jaki ładny czaprak! Mam nadzieję, że w przyszłości zawitasz jeszcze do zajazdu pod Wilkiem, by odpocząć lub w ramach kolejnej przygody. Mamy czapraczek! Jaki śliczny, zielony! Okej, dobra. No to ja się tego nie spodziewałam. Pojedźmy jeszcze może do centrum handlowego i zobaczmy może tam jeszcze jakieś owiki, bo bym chciała, żeby pasowały te takie kokardki. O, te tutaj. Mi się wydaje, że one bardzo ładnie pasują do tego czapraka. Tylko coś takiego fioletowego i zielonego by pasowało i byłoby super. Takie słowik nie widziałam nawet. No tak, na razie nigdy za bardzo, nic takiego fajnego. Takie owiki, one są fajne i pasują, ale są bardzo drogie. Tak średnio bym powiedziała. Nie ma tutaj nic, co by pasowało niestety. O, to jest fajne, ale nie wiem, czy czy pasuje. O, to jest fajne, patrzcie. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Zapraszam was na mój serwer Discord, do którego link znajdziecie w opisie. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa! Nie, to taki twiścik trudny!